Jak się pozbyć szatana ze swojego życia? Odpowiedź może być bardzo prosta. Aby się pozbyć szatana ze swojego życia, aby nie pozwolić na jego skutki, należy do swojego serca, do swojego umysłu przyjąć Boga. W liście apostoła Pawła do Rzymian, w piątym rozdziale, a w pierwszym wierszu czytamy takie słowa. Będąc tedy usprawiedliwieni z wiary, pokój mamy z Bogiem przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. Jeżeli uwierzymy, że Jezus jest naszym Zbawicielem, że On naprawdę za nas umarł, to mamy zapewnioną pomoc w takich trudnych życiowych sytuacjach. Zaufanie do Boga, do sprawy, do Boga, do Jego prawa, do Jego słowa pozwoli nam uniknąć wielu kłopotów. Wspomniałem tutaj na początku, że Biblia zawiera w sobie etyczne nauki, które pomagają w duchowym życiu, w duchowym rozwoju. Sięgnijmy do tej księgi. Ona pomoże nam przybliżyć się do Stwórcy. To jest antidotum na wszelkie złe myśli, które do nas przychodzą. Zaufajmy, że Bóg jest w stanie nam pomóc. Pamiętajmy jednak, że nie wystarczy tylko wierzyć, że jest Bóg. Biblia mówi, że i diabli wierzą, wszakże drżą. Należy wierzyć, że Bóg istnieje, ale jednocześnie zaufać Bogu, Jego Słowu, że On jest w stanie nam pomóc.